Stykamy się od lat z różnymi inicjatywami artystów opolskich, którzy chcieliby móc realizować różne ambitne działania, podejmować wyzwania, które niekoniecznie wpisują się wprost w taką codzienną działalność instytucji kultury. Chcemy wprowadzić wobec tego stypendia Stolicy Polskiej Piosenki, takie, które będą dawać szansę realizacji takich przedsięwzięć. Zaczynamy, więc jest to projekt, który jest swego rodzaju pewnym otwarciem na takie propozycje i w zależności od tego, co będzie trafiać, myślę, że jesteśmy gotowi na pewne modyfikacje, ale tu szczególnie w imieniu pań, które inicjowały ten pomysł, chcę powiedzieć, że mamy gotowy projekt takich stypendiów. Na jakie działania? To można wydać płytę na przykład, która byłaby współfinansowana przez Urząd Miasta, można zorganizować wystawę, która również byłaby współfinansowana przez Stolicę Polskiej Piosenki, tak nazywając. Można sobie wyobrazić jakiś performance, występ teatralny, monodramę na przykład na scenie jednego czy drugiego teatru, także tych rozwiązań jest możliwych sporo. Dopuszcza to regulamin, który przewidzieliśmy, a życie pokaże, na co będzie potrzeba. Natomiast rzeczywiście chcę podziękować radnym za tą inicjatywę, za propozycję, bo rzeczywiście, tak jak mówiłem, wpisuje się ona bardzo fajnie w to, co w mieście robimy i mam nadzieję też, że pozwoli rozwinąć opolskim artystom skrzydła, doda im siły. Wartość projektów na ten rok, czy finansów, które przewidujemy, to około 100-150 tysięcy złotych. Na jedno stypendium od 10 do 20 tysięcy. Chcemy, żeby efektem tego stypendium było dzieło, czyli coś takiego, co jest wykonane, konkretne, co się dzieje. Więc nie jest to taka forma wynagrodzenia, która jest wypłacana co miesiąc regularnie, ale propozycja przygotowania tego była taka, żeby to było dzieło, czyli coś, co potem mieszkańcy na przykład będą mogli docenić, słuchając koncertu, oglądając występu, czy podziwiając gdzieś świetne zdjęcia czy obrazy, które wiszą w jakiejś galerii.
Nam, dwóm klubom, zależy na tym, aby tą ofertę kulturalną zwiększać. Inwestujemy, tak jak pan prezydent powiedział, w twórczość młodych ludzi, ale też tych starszych, niezależnie od ich działalności zawodowej, żeby właśnie inspirowali nas swoimi talentami, swoją twórczością. No i krótko mówiąc, każde wydatki, które będą wydatkowane na kulturę, zwiększą atrakcyjność tego miasta, jakość życia mieszkańców. No i krótko mówiąc też przełożą się na ruch turystyczny, na co bardzo liczymy, aby jak najwięcej ludzi nas odwiedzało. Większa oferta to po prostu lepsza atrakcyjność turystyczna.
Ja też jestem przekonana, że po kadencji będziemy mogli pokazać faktycznie, jak ta uchwała spowodowała właśnie zwiększenie kreatywności mieszkańców, tej artystycznej kreatywności, ale jestem przekonana, że i Opolanki, i Opolanie mają tyle w sobie talentów, że będą wnioskować o zwiększenie kwoty co roku. <laughs>